Cześć, nazywam się Tomasz Burawa, jestem dyrektorem generalnym Finclubu International i jeszcze raz chciałbym Cię serdecznie zaprosić na konferencję.
24 kwietnia odbywa się Finkonferencja, na którą serdecznie Cię zapraszam.
Będzie tam bardzo dużo wiedzy wspaniałej, będzie bardzo dużo osób, które będą dzieliły się swoimi wiadomościami. Na pewno nie może Was tam zabraknąć.
Tak, do zobaczenia.
Jesteś przedsiębiorcą lub prowadzisz swój własny biznes, potrzebujesz więcej energii, to bądź z nami.
I chciałabym Cię serdecznie zaprosić na Finkonferencję. Przedstawię Ci na niej krótkie wskazówki dotyczące relaksacji oraz kilka ciekawostek z zakresu psychobiologii.
Musicie z nami być. Zapraszamy.
Dzięki naszej Finkonferencji możesz skorzystać z rad lekarzy i specjalistów.
Świetna atmosfera, pozytywna energia i motywacja do działania. Koniecznie bądź z nami.
Już w sobotę, 24 kwietnia o godzinie 15. Do zobaczenia. Nie możecie zabraknąć.
Nie możecie na niej zabraknąć.